Girata Emsia wam wszystkim. Wiecie, Girata Emsia to są to są przemieszane literki z słowa girata... Ze słowa gitara siema. Girata Emsia. Tak będziemy się teraz witać. Girata Emsia! Komet 2000 napisał: Lechia Gdańsk kontra Barcelona. Przypomnij wszystkim ten super mecz sprzed kilku lat, gdzie był remis 2-2. Graj Lechią, ale jak chcesz, możesz grać Barceloną. Zagram Lechią, żeby nie było. No i teraz tak, mam przypomnieć wszystkim ten super mecz. Teraz pytanie, przypomnieć w sensie po prostu rozegrać go, czy po prostu ma być 2-2, czy mam przegrać, czy wygrać, kij wie, co mam zrobić dokładnie. Po prostu sobie ten mecz rozegramy i to będzie najważniejsze. Kurwa, zagapiłem się, fuck. Wow, wow, wow. Flavio, strzelamy. Uuu, ja widzę, że tu będzie, bo wiecie, w tym momencie jest taka sama formacja, zobaczcie, taka sama formacja Lechii Gdańsk. I musicie mi uwierzyć na słowo, że Barcelona ma praktycznie prawie, że... Prawie taką samą, też grają trzema obrońcami. Więc będą dziury. I u mnie, i u nich. Kto to wykorzysta? Który zespół okaże się lepszy? Ja chyba wiem, który. Co? Odebrałem piłkę Albie, fuck! Nie. Nie, Neymar, proszę nie rób mi tego. Jest. Obronił nasz bramkarz. Kurde, dobrze. Dzięki tym dziurom tutaj możemy naprawdę przechodzić. Flavio! Nie! Pięknie, tylko kurde, no żebyście tak nie tracili piłek. No Pikecie dotknął i już straciłeś piłkę, gościu. Dobrze, Neymar traci. Braci się nie traci. Kuźwa, co to było? Na razie wam powiem, że nie jest źle. Nie jest źle. Może będzie dogrywka. Zobaczcie, no tu da się odebrać piłkę. Oni też sami trochę tracą. I tutaj Mak się może wykazać. Mak jest szybki. Mak, uwaga, Mak! Właśnie wam przypominam ten piękny mecz. Jest! To jest niesamowite. To jest niesamowite. Och.
Kuświk strzela Barcelonie. Teraz trzeba się przygotować, będzie napór Barcelony. Pisaliście w komentarzach, żebym grał Lechią Gdańsk i żebym grał na klasie światowej, więc to jest klasa światowa. Gram Lechią Gdańsk, prowadzę z Barceloną, jestem z siebie dumny, tylko uwaga, uwaga, bo coś tutaj się zbyt rzadko zrobiło w naszej obronie. Uwaga, nie czujcie się zbyt pewnie. Uwaga, Rafinha, Iniesta, nie, nie, nie! Jezu, całe życie przeleciało mi przed oczami. <laughs> Problem w tym, że cała Barcelona jest strasznie z przodu. Uwaga. Nie, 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 nie. Nie kurde, czemu nie ma tu moich zawodników nigdzie? Nie wiem, musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć na defensywę, bo to źle wygląda po prostu. Barcelona wyszła trochę do przodu i od razu, kurde, tego jednego, dwóch zawodników więcej mają bliżej naszej bramki. Wkurza mnie Neymar już, wkurza mnie Neymar. To jest koniec pierwszej połowy, przetrwaliśmy. Przetrwaliśmy pierwszą połowę, moi drodzy. Super mecz. Jest naprawdę super meczem. Strzały celne. 3 na 3. Jeżeli chodzi o Lechię, Barcelona nie oddała żadnego strzału celnego póki co. Miejmy nadzieję, że tak jednak zostanie. Wow, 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 wow. Za łatwo go puściliśmy. Dobrze, że to był tylko Rakitić. Aj! Jakby to przeszło! Nie! Jezus, aż mi mikrofon na ryj upadł. Kurde! Źle to zrobiłem. Mogłem nie strzelać. Shit, fuck, fuck, fuck. Ale dobrze mi się gra Kuświkiem. Mak też dzisiaj wymiata. Dobrze, znowu Kuświk, Kuświk. Dobrze, że Kuświk jest szybki. Miloš Krasić, Miloš Krasić i broni ter Stegen. Fuck. Dobrze nam idzie. Hej, panowie, a czemu wy się nie cofacie za bardzo do defensywy? Co jest tutaj z wami? Ale oni bardzo łatwo dochodzą do takich sytuacji. To jest wszystko na takiej granicy utraty bramki. Im bliżej końca meczu, tym bardziej Lechia jest taka rozbita. Ja nie wiem, czy oni po prostu srają w gacie przed Barsą. Co tu się dzieje? Nie, no dajcie spokój, te ich pieprzone slalomiki, kuźwa. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. No co to jest w ogóle? To jest realistyczne? What the fuck? Jak oni mieli z tego nie strzelić bramki? Biegniesz na rywala, a oni ci robią jakieś kuźwa, nie wiem. Jakiś inhuman reactions.
No co to jest? Co to jest? Biegniesz na zawodnika, a on ci robi jakieś, nie wiem, to nawet nie jest zwód. To jest jakiś, nie wiem, błąd animacji, kuźwa, <laughs> co to jest? Jo, ładny odbiór piłki, Krasić, jesteś niesamowitym piłkarzem. Piłka do Kuświka. Kuświka, tu koło nas kuźwa Rakitić biegnie. Piłka do Paixão. Paixão! Strzał, broni ter Stegen. I tak, jestem dumny z mojego zespołu. Dobra, wchodzi Gomes na boisko, może wygramy. Wchodzi Andre Gomes, dobrze. Ustawmy sobie grę z kontry, że po... O! Odebraliśmy piłkę! Odebraliśmy piłkę i nieście! Piłka do Flavio. Uwaga, pomylcie się, zróbcie jakiś błąd. Aj, Alba. Cały zespół się posrał, posypał. Nie! Nie tutaj miałeś podać, panie! To jak my tego nie przegramy, to będzie mistrzostwo. To jest po prostu festiwal niecelnych podań. To jest 90. minuta, no. Jak teraz Kuświk coś zrobi, to będzie kurde koniec świata, nie? Kuświk! Krasić! Nie no, fuck you! I jeszcze sędzia nie gwiżdże końca! Dobrze, bo już myślałem, że Barcelona ma gola strzelić. Czy ja chcę grać dogrywkę? Zagram, ale muszę zrobić jakieś zmiany. Jezus Maria, no nie! Ale ty musisz dobiec do piłki jeszcze, kolego. <laughs> No nie! <laughs> No nie, straciliśmy człowieka! Odkąd wszedł Andre Gomes, jest nam łatwiej. Piękny strzał, teraz Flavio broni ter Stegen. No my mamy w ogóle więcej strzałów niż Barcelona. Mam wrażenie, że w ogóle mamy więcej okazji. Że gramy naprawdę lepiej od Barcelony, gdybyście jeszcze tylko piłek nie tracili w tak łatwych sytuacjach. Dobrze, teraz Flavio, Matko Boska! Zabijcie mnie! Zaraz dostanę zawału. Nienawidzę takich meczy, to jest tylko FIFA, what the fuck? Dlaczego ja się tak do tego przykładam? Dobra. Strzelmy gola Barcelonie. Jedna bramka, jedna składna akcja. To są tylko boty. To są tylko boty. Dobra, Neymar, ty tutaj nie szpanuj. Oddaj piłkę. Nie, nie, dobrze. Andre, to jest Andre Gomes? Odkąd wszedł Andre Gomes, mamy tu przewagę w tym meczu w ogóle. Czy będą rzuty karne? Nie chcę ich. Ja już wolę przegrać niż mieć te karne. Ale dobrze, może ich nie będzie. Pawłowski. Pawłowski, Kuświk. To był faul! Jezu! Jak można tak powstrzymywać ciągle? I nie ma kartki. Dobrze, ja nie chcę oglądać tych powtórek. Czemu ta gra jest tak sadystyczna?
Kuświk. Za nami Andre Gomes, to spoko. Nie mamy się czego bać. Andre Gomes. Wracamy tu do Borysiuka. No matko, Denis Suarez mi odebrał piłkę, czuję się poniżony. Koniec. Będziemy grać rzuty karne. Byliśmy lepsi od Barcelony w tym meczu. Powinniśmy strzelać gole, gdyby nie to, że nasi zawodnicy dostawali raka. Nienawidzę rzutów karnych w tej Fifie. Uwaga. Jezus Maria, to było w lewo! Coś ty zrobił? Tak się nie robi! Dobrze broni nasz bramkarz, przynajmniej on ratuje. Patrzcie, uderzam w lewą stronę. No, ten po... A no bo Flavio jest zmęczony, więc uderzył w prawo zamiast w lewo. Messi będzie w środek pewnie. Nie. Czy my to wygramy? Oho! Ter Stegen to mogłeś obronić w sumie. Dobra, Iniesta. Iniesta też skrajnie wyczerpany. Powiedz, że się pomyli. W prawo będzie... Kurde, wszyscy strzelają w lewo. To ja też strzelę w lewo. Kuświk. Dobrze. Pamiętajcie, zawsze strzelajcie w lewo. Paco Alcacer, no ten się musi pomylić. Jeszcze długi rozbieg bierze. Będzie... Przestrzeli, zobaczycie. Będzie strzelał w lewo i przestrzeli. A to cwaniaki. Peszko, dobrze. Czy te karne się kiedyś skończą? Bateria mi się wyczerpuje w kamerze. No fuck, szybciej. Piqué, zepsuj to. <laughs> To jest śmieszne. Nunez. Gol. <laughs> Nie, błagam, zepsuj to. Rafinha, zepsuj to. Nie traf. Strzelaj w prawo. Ja się tam rzucę. Strzelaj w prawo. Wygrywamy z Barceloną po karnych. Nie! To się nie dzieje, what the fuck? Ale to jest racja, my zasłużyliśmy, żeby to wygrać. My zasłużyliśmy na tą wygraną. Patrzcie, co zrobił Rafinha. Nie dość, że ja się dobrze rzuciłem. To w ogóle... Nie, to był słupek, aj. Bardzo dobrze, dziękujemy Rafinha. W ogóle bramkarz jak dziwnie leciał. To w ogóle co on robi? To jest dżdżownica jakaś. Przypomniałem wam ten piękny mecz. Lechia Gdańsk wygrywa z Barceloną. Zobaczcie, tu mamy staty tego meczu. 60% posiadania piłki dla Barcelony, oczywiście. Strzały, no w strzałach pobiliśmy Barcelonę, dokładność podań prawie że taka sama. Przejęcia, my 14, Barcelona 10. Co tu dużo mówić, Lechia była lepsza. Okej, ludziska, były emocje, był długi odcinek, było bardzo fajne spotkanie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, jeżeli się podobało. O, czerwona, czerwona bateria już jest, o nie. Jeżeli się podobało, to łapka w górę, piszcie oczywiście w komentarzach, jaki mecz następny mam zagrać i jeżeli komentarz będzie miał inaczej. Wybieram komentarz z największą ilością lajków i taki mecz na następnym odcinku. W następnym odcinku zagram. Oczywiście, jeżeli wam się też podoba kanał, no to subskrybujcie. Ja już kończę, idę montować filmy. Żegnam was. Girata Emsia, do zobaczenia. Na razie.